Cześć wszystkim, witam Was na kanale Chyba Ryba. Dzisiaj nowy odcinek, tym razem z pontonu. Jest ze mną kolega Krzysztof. No i zaczynamy wędkować. Elo. No dobra, pierwszy rzut. Przynęta, która ostatnio nie zawiodła.
Jaką główkę dajesz?
Mam główkę mam pięciogramową.
Pięciogramową. Ja mam siedem. Nie wiem, czy to nie za mało, nie?
No właśnie będę sprawdzał, sprawdzę sobie dno, wybadam. Obrzucamy sobie trzcinki.
A o, o, o której zaczęliśmy?
Siódma.
Siódma. No ja tak planowałem właśnie, że tutaj wyjechać sobie, tutaj dojechać i o siódmej coś zacząć, nie?
Głęboko tutaj jest.
To jest bardzo głęboko. No bo to jest nowe jezioro, nie?
No.
Tak, tak jak na, na fiderkę łowimy, nie?
No, no.
No. Wtedy ja staram się, żeby to, wiesz, opadło.
Tak, i wtedy z podbicia.
No i wtedy się zaciągam sobie. No, fajny kijek, co?
Kurde. To jest ten Slim Westin.
No, powiem ci, kurde, no branie zabranie było, nie? Jeszcze jaką sobie?
zero trzynaście.
No. Ja też mam. Znaczy, tu mam akurat zero dwanaście, ale u Drozda kupiłem sobie tak na drugi kołowrotek zero trzynaście, nie? Tylko że ta ma większą wytrzymałość, bo ta ma prawie jedenaście kilo, a ta ma dziewięć osiem, nie?
O. No to też mam dziewięć.
No, a ta ma prawie jedenaście.
Dobra, próbujemy jerkiem. W końcu trzeba było się trochę nauczyć jerkować. Takie było dzisiaj moje założenie. Więc jak nie będzie przynosiło efektów, to będziemy szukać dalej przynęty.
No już kilka miejscówek, jak na razie bez ryby, ale nie poddajemy się. Walczymy dalej, obławiamy trzcinki. No mamy nadzieję, że w końcu jakiś pike wyskoczy do przynęty. Ja cały czas jerkiem. Kolega Krzysztof na gumę. Zobaczymy, co przyniesie efekt. Mamy pierwszą rybkę Krzysztofa. Podbierak.
Nie, nie jest za duży, ale już
No ale jest, coś się, coś się zaznaczyło. O.
jak się kręci.
O, taki pistolecik.
Dziękuję.
Zobaczę. O, o, o.
Uważaj.
O, zobacz.
Opa, pogryz.
No to dobrze, że ciebie.
O.
Zobacz, dziękuję. Za wodę. Dziękuję.
Wypuszczamy. Tak jeszcze pokaż jaki. O, ładny pistolecik. I do wody.
Po mamuśkę. Po mamuśkę, kochaną.
Gratulacje.
Dziękuję.
Lecimy dalej. Dalej obłowiamy trzcinki. Na razie bez większych rezultatów. Jeden szczupak u Krzysztofa. A zerwał się troszeczkę wiatr, ale działamy dalej.
Chyba to wejdzie tak. No,
Jest bardzo głęboko, ale widać ukleja skacze.
no, to
No, jak jest drobnica, to i drapieżnik powinien być. Ale to jest głęboko. Głęboko bardzo.
Bierze się, nie? Mam głęboko zawsze linijkę to jest.
No, minęły jakieś trzy godziny bez rybia. Nie dzieje się kompletnie nic. Widać gdzieś drobnica się spławia, ale no bez drapieżnika. Bez nawet wskazania. Już próbowałem na różne przynęty, na jerka, teraz z powrotem zmieniłem na gumę, ale nic się nie dzieje. No dobra kochani, my już spływamy na miejsce. No dzisiaj nie połowiliśmy za dużo, no ale może następnym razem się uda. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Chyba ryba. Cześć.